Dzień dobry lub dobry wieczór. Dzisiaj będziemy recenzjonować Lipton o smaku brzoskwini. Czy kolega teraz coś powie?
Cena to jest około 3 zł i 60 coś groszy. Można to zakupić chyba w każdym sklepie. Na przykład Biedronka, Lidl, Polo Market, Dino. No wszędzie. Wszędzie w innych sklepach, no. Więc teraz możemy otwierać.
No to kolega otworzy, bo ja trzymam kamerę. No, więc mamy to, co testujemy teraz.
No.
Ech. O. Powiem tak. Bardzo dobre. Brzoskwinia to jest bardzo dobry do herbaty. Brzoskwinia jest bardzo dobra do herbaty. Dobrze się napiłem po jednym łyku czy dwóch łykach. Moja ocena to jest 9 na 10. Bardzo dobra.
Moim zdaniem, to jak kolega powiedział, bardzo dobry Lipton. No nie wiem, co to jeszcze można. No jest zajebisty, <laughs> no. Moja ocena 10 na 10.
No, a więc żegnamy się. Do widzenia.